Dzień dobry, witam Was ponownie na kanale Pink Yarn Maniac w podcaście Wydziergane. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam moje skarpetki. Słuchajcie, mam w końcu skarpetki, dwie pary, jedną, a w zasadzie jedną parę, dwie sztuki, a nie jedną sztukę. I tak naprawdę w tej jednej jeszcze nie schowałam wszystkich nitek. I to są moje skarpetki, będą w mojej szafie, już nie będą prezentowane nikomu, bo do tej pory wszystkie skarpety, które wydziergałam, to były skarpetki, które znajdowały inny dom. Te zostają ze mną. I co to są za skarpety? Skarpety te nazywają się I'm So Basic Socks i są projektu Summer Lee. I co do samego projektu tych skarpetek, jeśli nie macie doświadczenia w dzierganiu skarpet, łapiecie wzory po angielsku, to nie ma się nad czym zastanawiać. To są skarpetki dla Was. Jest do nich dołączony cały tutorial, ale to naprawdę nie jest tak, że jakieś tam fragmenty. Dziergacie skarpetki razem z projektantką od samego początku do samego końca. Pokazuje ona każdy moment wzoru, aby dokładnie wytłumaczyć, jak dziergać skarpety właśnie. Dzierga się je od góry do dołu. Także jeśli nie macie doświadczenia z dzierganiem skarpet, zastanawiacie się, czy ta przygoda jest dla Was, to moim zdaniem właśnie te skarpetki i Summer Lee są dobrym miejscem, są całkiem dobrym miejscem, aby swoją przygodę ze skarpetami zacząć. Nie miałam żadnych problemów, jeśli chodzi o rozgryzienie wzoru. Tak jak mówię, jeśli się czegoś nie rozumie z tego, co jest napisane, klikacie w link we wzorze, w PDF-ie, który dostajecie i oglądacie to, co Summer Lee nagrała.
A wełna? Co to za wełna? Jest dosyć taka kolorowa. Wełna znalazła się u mnie całkiem przez przypadek. Kupiłam ją w sklepie Owczarnia, tak jak w zasadzie wszystkie ostatnio zakupywane motki wełny. Kupuję zawsze u pani Ani i również ten motek wełny, a w zasadzie dwa motki wełny, bo tam były w zestawie dwa motki wełny, kupiłam właśnie u pani Ani. A dlaczego przez przypadek? Szukałam zupełnie czegoś innego i postanowiłam wejść do outletu w jej sklepie i tam właśnie znajdował się ostatni motek tej wełny. Aby powiedzieć Wam, jak się ta wełna nazywa, musiałam wziąć swój komputer, ponieważ jest dosyć długa ta nazwa. Manos del Uruguay Alegría Superpool to jest firma, a kolor nazywa się Circus, czyli cyrk. I wzór tych skarpetek jest napisany właśnie na tą wełnę z tej firmy, ale wydaje mi się, że jeśli weźmiecie jakąkolwiek wełnę skarpetkową czy fingering, taką cieniutką, to te skarpety bez wykonywania specjalnej próbki Wam wyjdą. Ja nie musiałam kombinować z wielkością, z rozmiarem. Dokładnie ten rozmiar, który jest rozpisany we wzorze, pasował na mnie i one leżą idealnie, super trzymają się łydki. Naprawdę jestem super zadowolona i z wełny, bo jest ciepła, no i trwała troszeczkę już po użytkowaniu, na piętach się skulkowała, no ale to jest urok wełny, którą nosi się na stopach, że się po prostu kulkuje. I moje skarpety są tak, nie są do połowy łydki, są tak do 1/3 łydki i zostało mi jeszcze tyle wełny do wykorzystania i planuję zrobić z niej jeszcze jedne skarpety, ale tym razem będą to skarpetki takie krótkie. Tak, to one się nazywają, nie pamiętam jak się teraz nazywają, takie krótkie skarpetki, takie do adidasów, tak, do trampek, żeby sobie włożyć i żeby ich specjalnie nie było widać. Więc zostały mi z tego głównego koloru dwa moteczki, no tej wełny jest dosyć sporo, a z różowego motka, który był do wykorzystania w ściągaczu, w pięcie oraz w palcach, został mi tylko ten jeden mini moteczek. No także on tutaj raczej nie jest do jakiegoś wielkiego, specjalnego wykorzystania. Mogę ewentualnie rozpocząć nim jakąś robótkę albo gdzieś go wcisnąć jako jeden albo dwa rzędy, no, żeby się go pozbyć ewentualnie. Ale tutaj spokojnie jeszcze jakieś skarpety z tych dwóch moteczków powinno udać mi się wydziergać. Podsumowując, polecam panią Summer Lee, jej projekty. Sama będę się chyba kusiła na taki mini kal, który w zasadzie już się u niej dzieje od jakiegoś czasu. Ja na razie do niego nie dołączyłam, ponieważ miałam małą awarię lewej dłoni i nie mogłam dziergać zbyt dużo w zeszłym roku. Ale właśnie zastanawiam się, czy nie wykupić sobie tego całego zestawu i nie dziergać tego, co ona tam dorzuca. A o co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że stworzyła podstawowy projekt skarpety i co miesiąc wysyła wzory żakardowe, które można do tego podstawowego wzoru skarpety sobie dołączać i w ten sposób na koniec roku mieć 12 par zupełnie różnych skarpet, które wychodzą z tego jednego podstawowego. Czyli jest to dosyć fajna sprawa, jeśli się chce osiągnąć wprawę w dzierganiu skarpetek, ponieważ już po wydzierganiu pierwszej pary mamy ustalone wszystko, co potrzebujemy do tego, aby kolejne pary stworzyć i wymieniamy tylko wzory żakardowe, które Summer Lee dosyła. Także to jest rzecz, nad którą będę się zastanawiała, czy nie zrobić w tym właśnie 2025 roku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym podcaście. Wydziergane.